Tragicznie, nie starcza. No ale brakuje, no panie, dostaję w wakacjach to nie ma mowy.
No ja wiem.
No.
Nawet
1700 zł. Na rachunki idzie 300-400 zł.
pani w domu, czy jest ciężko Polakom? Jak się żyje?
Pewnie, że ciężko.
Jak to wygląda? Ile pani na emeryturze, tak?
Tak.
Ile tej emerytury?
1700 zł.
Pani żyje za 1700?
Ta, no żyję i opłaty sama jestem.
Sama pani jest, czy? To musi być tragicznie chyba.
Tragicznie, nie starcza. Od dzieci mi pomagają.
Czy jakby rodziny nie było, to by ciężko było.
Ej, nie, to nie.
Musi ktoś pani pomagać. Na co najwięcej idzie u pani?
Proszę?
Na co najwięcej idzie?
Na co? No, na życie, bo jestem chora i na leki, bo na leki.
Na leki. Miało być darmowe.
A darmowe miały być.
Dużo pani płaci?
350 zł na miesiąc za leki.
Za miesiąc. Za miesiąc. To dużo, no to.
Bardzo dużo.
Czyli 1/4 i na piąta idzie na leki, można powiedzieć.
No oczywiście.
A gdzie reszta? Na jakiś czynsz, pani bloku, czy...
No a światło, gaz i tak.
Na rachunki ile idzie około?
O, na rachunki idzie 300-400 zł i reszta.
Pani w domku jednorodzinnym czy bloku?
Nie, w rodzinnym domu.
No to jakiś znowu gaz albo opał, tak? W zimę.
Na opał, no, węgiel, oczywiście.
Węgiel? Ile tona kosztuje teraz w tym roku? Ile kosztowało?
1700 chyba 50.
A ile pani potrzebuje w roku? Ton.
A 2 tony, 2 tony. Dla mnie.
Chyba to nie tak dużo jak 2 tony, no ale to i tak drogie.
No ale brakuje, no panie, dostaję trochę pieniędzy.
No ja wiem, no. No trzynastkę pani dostała.
A,
Pomogło to coś?
drzwi musiałam nowe kupić, bo chałupa się...
<laughs> Za trzynastkę. Czy na drzwi tam wyjściowe trzynastka poszła, tak?
<laughs> To oczywiście.
A gdzie dalej?
A gdzie dalej?
Czy jakieś ubrania, nie wiem, wyjazd, jakby chcieć wakacje, rehabilitację, masaże.
Nie, nie, nie. A o wakacjach to nie ma mowy, no.
Nawet pani nie bierze pod uwagę.
I tak.
Da się oszczędzać? Chyba nie, przy takiej praca jest w Polsce, jak pan myśli teraz?
Kto chce, nie brakuje. Od szkoły dnia przerwy nie miałem, bo chciałem pracować. Kto nie ma pracy? Ten, kto nie chce pracować. No.
Dobra emeryturka u pana?
Ale trzeba było te lata pracować.
Ile lat pan pracował?
42 lata.
A to porządny wynik.
Bez dnia przerwy.
Dużo godzin było tak w tygodniu, pamięta pan, tak w miesiącu?
Różnie było. Różnie.
A jaka branża? Tak, kierowca.
Kierowcą byłem.
A to też taki męczący zawód, że tak powiem.
No, szczęśliwie bez kolizji nawet. 42 lata.
Fajnie. Na co pan najwięcej teraz wydaje na tej emeryturze?
No, na jedzenie, na co?
Jedzenie, no.
Wszystko drogie i z dnia na dzień drożeje, nie?
Kto tu zawinił w tej drożyźnie? Jak pan myśli? Który rząd?
Wszyscy.
Wszyscy po trochu. Dlaczego nowy rząd z tym nic nie robi, jak pan myśli? To były tarcze, teraz już tych tarcz nie ma, teraz zganiałem, że to PiS zdecydował.
No to było do przewidzenia przecież.
Czy pan jest zadowolony z nowego rządu? Za bardzo.
A pan zadowolony. Ale to było do przewidzenia, że tak będzie.
Miało być 100 obietnic 100 dni, jak pan to wszystko ocenia? Ile się udało im zrealizować?
A nic.
Nic. Jak pan myśli, dlaczego młodzi ich wybrali? No, dużo osób młodych poszło za Tuskiem i za Hołownią.
No nie wiem.
Nie wie pan. Czy powinniśmy wprowadzić euro?
Raczej nie.
Na Słowacji, na Litwie, Chorwacji?
To jest bankructwo ludzi.
<laughs> Tak, to byłoby bankructwo wtedy, jakby wprowadzili.
Pewnie. I państwa, i ludzi.
A w Unii powinniśmy zostać na przykład?
No raczej tak.
Co nam daje taka Unia według pana?